Witam, witam serdecznie. Mamy dzisiaj szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzisiaj tematem przewodnim odcinka będzie świat METAVERSE. No, bardzo ciekawy temat, wam powiem. Zacząłem go sobie tak rozkminiać, bo jest to dla mnie coś nowego. Gdzieś, gdzieś mi się obiło, obiły mi się jakieś projekty właśnie Mana, Decentraland, gdzie tam w swoim eksperymencie sobie chcę tam wrzucać, dokładać sobie monety z, ze świata METAVERSE, Manę i Sandboxa. No i chcę zrobić taki, taki swój research na temat tych dwóch projektów. No powiem wam, świat METAVERSE to jest nic innego jak przeniesienie z świata rzeczywistego w świat wirtualny. No jest to mega przyszłościowe, na pewno będzie się to rozwijać w bardzo szybkim tempie. Powiem wam, dla mnie to jest troszeczkę też przerażające, w, jak, w jakim kierunku to, to idzie, gdzie dzieciaki na pewno bardzo mocno się z tym zwiążą, ci młodsi, gdzie zaczynają od, już od najmłodszych lat swoją przygodę z telefonami, z grami, z konsolami, z tymi, z, z tego typu rzeczami. No na pewno, na pewno jest to, jest to mega, mega rozwojowy temat i temat, który może dać bardzo dobrze zarobić. Tutaj widzimy założyciela Facebooka, Maty, gdzie stworzył swojego, swojego awatara. No też widzimy, że Facebook i, i gigant, jeśli chodzi o, o też tematy związane z internetem, z siecią, z Internet of Things, interesuje, <clears throat> interesuje się bardzo mocno tematem METAVERSE. No i co? No, tyle jeśli chodzi o, o skrót i o wyjaśnienie w najprostszych kilku słowach, co to jest ten METAVERSE, żeby to tak e, móc nakreślić dla tych, dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie wiedzą, co to jest METAVERSE albo się nie spotkali z tym tematem. E, tutaj, tutaj mam taką ściągę odnośnie, odnośnie, słuchajcie, e, platformy Sandbox. Co to jest ten Sandbox, jak to, jak to działa, bo wzięliśmy sobie dzisiaj na tapetę Sandboxa i Decentraland Manę. I tutaj znalazłem taką, taką fajną ściągę, to wam w bardzo szybkim skrócie to przeczytam. Czym jest i jak działa The Sandbox. Sandbox istnieje na rynku od ośmiu lat, czyli tak naprawdę widzimy, że to nie jest jakiś świeży temat, świeży projekt. Potem on miał jakieś modernizacje, cały czas ewoluował. Na początku powstał Sandbox jako, jako gra mobilna, która zachęca do budowania własnych światów.
W dwa tysiące osiemnastym roku markę przejęła firma Animoca. Jej celem było stworzenie nowej wersji gry opartej na blockchainie, <clears throat> na blockchainie Ethereum. I obecnie Sandbox jest ekosystemem, który posiada własny wirtualny świat, działa w sposób zdecentralizowany. Podobnie jak Steam, stanowi połączenie gry, silnika gry i platformy do udostępniania treści, a co za tym idzie, składa się z trzech głównych funkcjonalności. Jest to Voxel Editor, pozwala użytkownikom na tworzenie voxeli, czyli najmniejszych jednostek trójwymiarowego projektu. Z nich powstają zasoby takie jak flora, fauna i wyposażenie awatara, na przykład ubrania i broń. Rynek N F T, miejsce, gdzie gracze kupują i sprzedają swoje cyfrowe zasoby, czyli widzimy, że stworzenie czegoś w świecie metaverse i upłynnienie tego za realne pieniądze, za realne środki jest już to możliwe tutaj przez rynek N F T, przez platformę OpenSea. Game Maker pozwala użytkownikom na tworzenie gier trzy D za darmo przy użyciu akcesoriów stworzonych wcześniej w edytorze Voxel lub zakupionych na rynku. No i wirtualny świat Sandbox jest zabezpieczony mechanizmem konsensusu Proof of Stake. Do zarządzania operacjami na platformie The Sandbox wykorzystuje następujące tokeny. Land, rodzaj cyfrowych nieruchomości, gracze tworzą na nich doświadczenia, którymi się dzielą z innymi użytkownikami. Możemy, możemy te landy kupować, możemy je sprzedawać. Sand. Sand jest to token użytkowy wykorzystywany do przeprowadzania transakcji w ramach gry. No i N F T reprezentują przedmioty w grze, na przykład sprzęt dla awatarów, są używane do wypełniania landów. Możesz nimi handlować się na rynku The Sandbox. Czym jest Sand Coin? Coin natywny, natywna kryptowaluta The Sandbox oparta na Ethereum. Jest to token, który możemy kupić na różnych giełdach i możemy poprzez ten token kupować właśnie landy i wszystkie różne rzeczy na platformie Sandbox. Oczywiście możemy tym tokenem Sand też e, bawić się w, w trading. Możemy też sprzedawać to na spocie, jak, jak, jak chcemy tak naprawdę. No i platforma The Sandbox umożliwia graczom tworzenie wirtualnych przedmiotów i zarabianie na nich kasy. Zyski są wypłacane, wypłacane głównie w tokenach Sand. Za ich pomocą gracze dokonują zakupów w świecie Sandbox. Moneta Sand powstała w dwa tysiące jedenastym roku. Obecnie w obiegu znajduje się trzy miliony tokenów. Jest to niezbęd-, jest niezbędna do udziału w grze. Stanowi, stanowi domyślny środek płatniczy dla wszystkich transakcji w Sandbox. Nawet jeśli chcesz używać tokenów N F T, powinieneś kupić je za Sand. Gdzie kupić Sand? No to tutaj już nie będziemy tego tutaj rozkminiać.
Wracajmy sobie tutaj na, na Twittera. Na Twitterze, słuchajcie, The Sandboxa obserwuje jeden milion użytkowników, jeden milion obserwujących mają. To jest bardzo dużo, także mają bardzo dużą społeczność. Hmm. Powiem Wam z platformy Sandbox i platformy, którą wybrałem dzisiaj do tego, żeby to tutaj w jakiś sposób rozkminić, platformę Decentraland. Ja osobiście bym bardziej za Sandboxem. Jakbym miał wybrać jakiś token ze świata właśnie Metaverse, to chyba będzie to Sandbox. Ja w moim eksperymencie skupiłem się na tokenach właśnie tutaj z Metaversu. Pierwszy w tym miesiącu kupiłem kilka monet Mana Decentraland, ale myślę, że od przyszłego miesiąca będę bardziej się skupiał na, na tokenach Sandbox, bo uważam, że Sandbox ma większy potencjał. Oczywiście to nie jest żadna porada inwestycyjna, tak, ja nie jestem żadnym doradcą inwestycyjną, inwestycyjnym i wszystko, co zostanie powiedziane też na tym kanale, nie jest żadną poradą. To tak dla sprostowania. No i jak zacząłem się zagłębiać, słuchajcie, w tego Sandboxa, no to jest to <laughs> bardzo, bardzo ciekawy temat. Dla mnie jest to troszeczkę też przerażające, w jakim kierunku podążamy, w jakim kierunku idzie ten cyfrowy cały świat. Tutaj mamy platformę Sandbox, gdzie możemy, możemy się podłączyć jakimś portfelem. Ja na razie tego nie będę robił. Co tutaj z tej platformy możemy wywnioskować? No, możemy sobie zobaczyć różne wydarzenia, które będą się działy na platformie Sandbox. Możemy sobie podpatrzeć właśnie partnerów, którzy siedzą w, w Sandboxie i w świecie Metaverse. No, widzimy Atari, Adidas, Snoop Dogg. <laughs> Powiem Wam, że, że, że ten świat jest przeogromny, z, z, z bardzo dużymi możliwościami i bardzo dużo właśnie firm się, bardzo dużo firm się interesuje e, światem Metaverse. Mamy market, możemy sobie wejść na market, możemy sobie stworzyć awatara, możemy sobie kupić awatara, e, możemy sobie kupić, e, słuchajcie, właśnie Western Salon, <laughs> możemy sobie kupić bar i tutaj są, słuchajcie, realne pieniądze, to jest w ogóle, to jest szok, trzy tysiące dolców za ileś tam złota i żeby ten bar sobie tutaj wrzucić, możemy sobie stworzyć swój jakiś właśnie taki, takie miejsce, gdzie na swojej działce oczywiście, gdzie będą do nas przychodzić awatary, różni ludzie i może będą kupować różne rzeczy. Możemy, możemy dokonać zakupu działki w tym świecie. To jest też w ogóle ewenement, <clears throat> że możemy sobie kupić działeczkę i tą działkę potem trzymać, żeby nam wzrastała na wartości lub czekać, aż ten świat się bardziej rozwinie, bardziej się rozszerzy i więcej ludzi będzie do niego dołączać i wtedy ktoś ewentualnie od nas tą działeczkę sobie kupi. No możemy, możemy sobie kreować w Game Makerze co chcemy tak naprawdę. To już jest pewnie wyższa szkoła jazdy, bo to już by trzeba było się troszeczkę tym pobawić. Bardzo to też przypomina świat, świat Minecrafta. No powiem Wam, na pewno, na pewno w tym metaversie, metaversie jest duży potencjał. Tutaj możemy sobie odpalić całą mapę tego metaversu, tego sandboxu i zobaczyć niebieskie, niebieskie plamki to są działki, które są aktualnie na sprzedaż. Także ten świat jest przeogromny i cały czas się, słuchajcie, tworzy. Możemy sobie tutaj zjechać. Bardzo to na razie zamula, łącznie z tym, że mnie, że mnie coś tu wykrzaczyło. Oj. No już jesteśmy z powrotem. Mała przerwa techniczna. Gdzie my tutaj byliśmy? Aha, tutaj. Może coś tutaj, coś tutaj na mnie, na mnie styka. No tutaj w tym, w tym sandboxie, jak sobie dalej poszukamy, to sobie to możemy zajrzeć do właśnie jakichś tutaj wydarzeń, eventów. Tutaj pani Paris Hilton już jest w sandboxie, w świecie Metaverse. Zrobiła swojego awatara. Jeździ limuzynami, ma piękne domy. Ogłosiła się tutaj królową oczywiście w metaversie. No i wszyscy jej fani mogą sobie dołączyć i spotkać panią Paris Hilton w sandboxie. No tutaj już omawialiśmy to, jakie tutaj firmy: Ledger, Gucci, Square w metaversie, Ubisoft, CoinMarketCap, Binance, Playboy, Liongate, no i wiele, wiele innych. No powiem Wam, jest, jest potencjał na pewno w tym, w tym metaversie. Dlatego do mojego eksperymentu chcę dorzucać sobie coiny z, z, tych, z tych projektów z Many i z Sandboxa, z Decentraland lub właśnie Sandboxa, tokeny Sand. Ale myślę, że bardziej właśnie się skupię na, na Sandboxie. Oczywiście platforma do handlowania i do zakupu wszystkich różnych, czy to działek, czy różnych innych rzeczy, to jest oczywiście OpenSea. Trzeba mieć swoje Ethereum, podłączyć swój, swój portfel, zrobić swoje konto i możemy wtedy sobie i wystawiać, i kupować. No tutaj widzimy, że jakieś landy są po półtorej Ethereum. Kończy się aukcja za sześć dni. No, półtorej Ethereum to jest trzy tysiące dolców. <laughs> Także to są realne pieniądze za kwadracik w wirtualnym świecie. No ale ten kwadracik może za rok, dwa, trzy, za pięć, za dziesięć kosztować piętnaście Ethereum lub X X X więcej. Tego też nie wiemy. Ale na pewno Sandbox jest, jest tokenem, który znaczy jest, jest, jest platformą, która powstała dosyć dawno, bo oni nawet tutaj, zobaczcie, mają datę dołączenia sierpień dwa tysiące jedenasty rok, także no na pewno jest to rozwojowy temat, cały czas siedzą w temacie, zaczynali od gier i siedzą jakby od podszewki i będą, będą tutaj się skupiać na tym świecie i to rozwijać, także to jest na pewno temat z dużym potencjałem. No i kolejnym, kolejnym takim podobnym, bardzo podobnym tematem ze świata Metaverse jest Decentraland. Token Decentraland jest, nazywa się Mana. Oni są od piętnastego na, na Twitterze, mają sześćset czterdzieści dwa tysiące obserwujących. No jak sobie odpalimy tutaj z ich konta na, na Twitterze decentraland kropka org, przekierowuje nas do tej platformy. Tutaj możemy zobaczyć, co się dzieje, jakie są wy-, wydarzenia w tym świecie. Jak sobie weźmiemy na Events zakładkę, otworzymy, to widzimy, co się dzieje w świecie Decentralandu. E, tutaj jakieś promocje w jakimś nowo otwartym sklepie. Hmm. Powiem wam, że naprawdę jak zacząłem się tym interesować i sobie o tym czytać, o tym sobie gdzieś tam sprawdzać, patrzeć, to jestem naprawdę w wielkim szoku, co w tym świecie zaczyna się dziać i w, w jakim kierunku to idzie. A od razu mi się przypomina taki film z Bruce'em Willisem, yy, Surogaci. Ci, co yy, może oglądali ten film, yy, to wiedzą, o czym mówię, a ci, co pierwszy raz usłysze-, usłyszeli o tym, o tym filmie, to zachęcam do tego, żeby sobie zobaczyć i, i wtedy może będziemy mieć ten obraz tego, w jakim kierunku podążamy z tym światem Metaverse. To na razie wygląda e, pikselowo i bardziej jak Minecraft, ale pewnie będzie to z biegiem czasu nabierało większych, większej ostrości i większej roz-, rozdzielczości. I co tutaj dużo mówić odnośnie całej tej platformy Decentraland. Jest całkiem bardzo podobna do platformy The, The Sandbox.
Powiem Ci, że powiem Wam, że mam jakiś problem tutaj chyba z internetem, coś. Nie no, połączenie jest ok. Fakt, że jadę przez Wi-Fi, nie jadę po kablu, ale e, możliwe, że, że coś tutaj od nich się wykrzaczyło. Otwórzmy sobie jeszcze raz tutaj z Twittera. No, teraz nam odpaliło, jest ok. Ale dalej mieli, dalej mieli, dajmy temu chwilę. No tak jak tutaj widzimy, no, no awatarzy, świat, y, możemy sobie tworzyć swoich awatarów, swoje, co tak naprawdę wyobraźnia, na co wyobraźnia nam pozwoli. Y, możemy tych awatarów potem modernizować, y, kupować różne stroje, możemy eksplorować świat, możemy y, budować coś, jeśli mamy oczywiście działkę. Y, możemy tradować tymi tokenami. Te tokeny, te tokeny mana są potrzebne nam do tego, żeby się poruszać w tym świecie. Jest to, jest to bardzo podobny temat do Sandboxa, ale mi się wydaje, że Sandbox ma większy potencjał. Dlatego ja bardziej się skupię na, na Sandboxie. Ale ta mana gdzieś tam z tyłu głowy zawsze będzie i ileś tam tych tokenów będę miał, albo będziemy kupować Sandboxa i, i manę i zobaczymy, co z tego będzie do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bo taki sobie daję temat z, z tokenami, z, jeśli chodzi o świat Metaverse. Stawiam tutaj na manę i na sand. Co chciałem fajnego Wam jeszcze dzisiaj pokazać, to jest znowu coś ze sztucznej inteligencji. Słuchajcie, to jest midjourney kropka com. No, inte-, sztuczna inteligencja, która nam tworzy po prostu dzieła sztuki, tworzy nam obrazy. Platforma, znaczy do, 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 za, do wejścia ogólnie na tą platformę potrzebny nam jest Discord. Musimy mieć konto na Discordzie. Ja już to konto oczywiście posiadam, że Wam pokażę, o co mniej więcej tutaj chodzi. Przechodzimy tak. To jest moje konto w Midjourney, ale też to jest konto na Discordzie. <clears throat> I sobie możemy tutaj zobaczyć, co ta platforma potrafi zrobić i jakie potrafi obrazy wy-, wykreować nam w kilkanaście sekund. Słuchajcie, jest to po prostu nie, niewyobrażalny temat.
Ja się tym bawię od kilku dni. Dla wszystkich tych, którzy wejdą sobie tu na midjourney kropka com, to jest trzydzieści obrazów, jest za darmo. Możemy sobie wykreować i potem musimy wykupić sobie subskrypcję za dziesięć dolarów, gdzie miesięcznie, gdzie mamy możliwość wykreowania kolejnych dwustu, dwustu obrazów. No naprawdę ciekawy temat, można się tym nieźle pobawić. Potem można sobie ten oczywiście obraz wydrukować, możemy zrobić sobie obraz gdzieś na jakimś płótnie, gdzieś dać do jakichś innych magików, którzy nam zrobią nasze dzieło w jakiejś formie. Jak sobie wejdziemy tutaj na Discorda poprzez właśnie ten midjourney kropka com, to pojawia nam się taka platforma Midjourney. Tutaj sobie wy-, wybieramy pokoje, w których, w których chcemy, mm, gdzie możemy tworzyć jakieś właśnie nasze obrazy. Weźmy sobie tutaj na przykład General trzy i tutaj widzimy, że te obrazy się tworzą, można się tym pobawić, ale ja Wam szybko pokażę, żeby coś tutaj wykreować, to musimy nacisnąć ukośnik, potem nam się pojawia coś takiego jak taka ikonka ze stateczkiem, ukośnik, Imagine prompt. I to musimy, słuchajcie, sobie nadusić i wtedy tutaj wpisujemy wiersz lub synonimy w języku angielskim, tak jak tutaj na przykład widzimy, że ktoś sobie stworzył ten obraz po wpisaniu tych tutaj fraz, słów, zdań <clears throat> i sztuczna inteligencja nam to wy-, wykreuje. Naprawdę, naprawdę jestem w dużym szoku, z jaką, z jaką precyzją, z jaką dokładnością i w jakim krótkim <laughs> czasie to w ogóle to robi. I wpiszmy sobie, wpiszmy sobie temat przewodni odcinka, e, świat meta, metaverse. Bez żadnych udziwnień zobaczymy, co nam, co nam sztuczna inteligencja wykreuje. Także jak tutaj możemy zauważyć, mój profil jest rozpoczęty, na że mamy dwanaście procent ukończonego obrazka i sztuczna inteligencja poprzez wyszukanie z całej sieci synonimu metaverse, czy to wpiszemy w jakimś innym języku, możemy zrobić nawet błąd, możemy zrobić cokolwiek, jaką frazę, jakąkolwiek frazę wpiszemy, nasz obraz zostanie ukończony. I tak to, słuchajcie, wygląda. Potem, potem jak mamy ten obraz skończony, możemy sobie wybrać z tych czterech projektów jeden, jeden projekt, który będzie, który będzie nam pasował. A tutaj. I tu możemy sobie jeszcze użyć wyciągnięcia z tych czterech jakiegoś obrazu U jeden, U dwa, U trzy, U cztery albo V jeden, V dwa, V trzy, V cztery i wtedy nam się e, zrobi kolejny, kolejny obraz wyciągnięty z tych czterech, który będzie bardziej i lepiej modyfikowany, tak jak tutaj. Ja nadusiłem, słuchajcie, V U dwa i ten obraz po prawej, w górnym prawym rogu został powiększony i robi się w kilkanaście sekund, pięćdziesiąt pięć procent. No powiem Wam, no dzieła sztuki, dzieła sztuki. Do trzydziestu, do trzydziestu obrazów jest za darmo, ale ja te trzydzieści wykorzystałem praktycznie, <laughs> słuchajcie, w kilkanaście minut. Już mam jakąś swoją tam pierwszą kolekcję i no i się bardzo, bardzo tym jaram, bardzo się tym bawię. No, widzicie, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu czterech procent. Za chwilę to będzie ukończone. Potem możemy sobie go jeszcze bardziej podkręcić. Gdzie on tutaj nam uciekł? Tutaj. Także widzimy świat metaverse przez sztuczną inteligencję. Wygląda to w ten sposób. Tu możemy jeszcze sobie go doprecyzować i doszlifować. I on nam się tutaj bardziej wyostrzy, bardziej, bardziej nabierze kolorów. I tutaj właśnie zaczyna się już upscaling tego obrazu. Mamy tutaj jeden procent. Potem możemy sobie to oczywiście porównać. Możemy sobie wejść tutaj do naszego, do naszego pulpitu, jeśli chodzi o ten midjourney kropka com i sobie zobaczyć nasze obrazy, jak to wygląda. Ale tutaj zobaczmy, czy nam się już to zrobiło. trzydzieści cztery procent. Będzie to troszeczkę się na pewno różniło od tego.
Powiem Wam, ja się cały czas tym bawię, ja cały czas to roz, rozkminiam sobie i jest to nam naprawdę mega, mega ciekawy temat. Zachęcam do tego, bo na pewno się wciągniecie, można fajną jakąś frazę, fajne znaczenie słów wpisać i może nam coś to bardzo fajnego wykreować. Jeśli nie mamy nawet pomysłu na jakiś prezent, to zawsze możemy stworzyć jakiś obraz i komuś go podarować. Czy to na płótnie. Są firmy, gdzie wysyłamy po prostu zdjęcie i nam to robi firma na płótnie, czy, czy na szkle, czy na, na jakichś innych różnych formach. Także już mamy dziewięćdziesiąt osiem procent. Za chwilę obraz zostanie ukończony. I każdy kolejny możemy sobie wybrać, możemy sobie go zrobić. O, już nam uciekł. To jest właśnie takie troszeczkę tutaj niedoprecyzowane. O, tu jesteśmy. Także zobaczcie, co, co wy-, wykreowała sztuczna inteligencja w kilka minut. I słuchajcie, takim optymistycznym tutaj akcentem kończę ten odcinek. Oczywiście za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki dziękuję. Jak Wam się film podobał, zostaw subskrypcję, zasubskrybuj kanał. Miłego dnia życzę wszystkim, gdziekolwiek jesteście. Trzymajcie się, cześć.